Wow.
<laughs> Oj, oj, <laughs> mało brakowało.
Dobra, dobra.
No i jak pierwsze wrażenia?
Pierwsze wrażenie jest bardzo cichutki.
Bardzo cichy, no nie?
Bardzo cichutki jest.
W porównaniu do Mino, bo Mino jednak hałasował tym łańcuchem.
Tak, Mino mocno hałasował łańcuchem, a ten jest naprawdę mega cichutki.
Mhm. Tak, to jest w ogóle jeden z cichszych elektrycznych pojazdów, jaki mieliśmy w testach. Ten E K jeden.
Jest dość wygodny na razie, jak na nim siedzę. Myślę, że nie będzie takiego, bo Mino, Mino jednak miał dość twarde siedzisko i jak się dłużej jeździło, to mnie tyłek bolał.
Mhm. Tak, jest wygodny, jest dwuosobowy, więc możesz tutaj pasażera sobie zabrać.
Zobaczymy. <laughs> No tak.
Możesz Leona zabrać na przejażdżkę.
O jasne, jak sobie chwileczkę.
<laughs> Chociaż nie wiem, czy nie będzie za ciężki.
No właśnie.
Tu jeszcze masz gratis dołożony uchwyt. I to uchwyt oryginalny, horwinowski.
Wow.
Popatrz na telefon, więc możesz sobie tutaj nawigację włożyć.
Horwina, wow.
No i teraz przez tydzień będziesz jeździć na takim pojeździe, możesz sobie jutro do szkoły na tym pojechać, jak chcesz.
Wow, to ja mogę traskę jechać. Super, jestem za.
Super. <laughs>
Jak najbardziej.